Dobry wieczór!
Dobry wieczór.
Kończymy dzisiaj już naszą cudną opowieść.
I z tej okazji mamy dla Was specjalną niespodziankę.
Ostatni rozdział i zakończenie przeczytają dzisiaj dla Was dwaj burmistrzowie, Tomasz Krupski i Grzegorz Benedykciński.
Gosia, to trochę jak w naszej powieści. Młody Drosselmajer i ojciec chrzestny, prawie jak wuj i siostrzeniec. Trzymamy za nich kciuki.
A Wam życzymy miłego słuchania. Słuchajcie uważnie.
Dziadek do orzechów, rozdział trzynasty, Stolica. Dziadek do orzechów znowu klasnął w dłonie. Jezioro róż zaczęło głośniej szemrać, fale podnosiły się wyżej, a w oddali ukazała się łódź w kształcie muszli, wykonana z samych drogich kamieni, kolorowych i jasnych jak słońce. Łódź, ciągnięta przez złote delfiny, zbliżała się do miejsca, gdzie stała sta- Klara z dziadkiem do orzechów. Na brzeg wyskoczyło dwunastu małych, zgrabnych chłopców, ubranych w czapeczki i fartuszki z piór kolibrów. Ślizgając się lekko na powierzchni fal, przenieśli najpierw dziewczynkę, a potem jej przewodnika do łodzi, która natychmiast odbiła od brzegu. Cudownie było płynąć tak w łodzi muszlowej po falach różanych, wśród zefirów. Delfiny o złotych łuskach podnosiły od czasu do czasu nozdrza i wyrzucały z nich wysoko kryształowe strugi, które zakreślały w powietrzu łuki iskrzące się tysiącem ogników. A kiedy uderzały o taflę jeziora, słychać było w ich plusku śpiew czystych, srebrnych głosików. Kto płynie na miękkich poduszkach? To wróżka. Muszki robią ps, rybki robią sz, sz, łabędzie tra, tra, a ptaszki la, la. Srebrne fale, płyńcie w dale, płyńcie chyże, niżej, wyżej. Przyjechała wróżka młoda, niech różana szumi woda. Klara przyglądała się pachnącym różanym falom, bo z każdej z nich uśmiechała się do niej prześliczna twarzyczka dziewczęca. Niech pan tylko spojrzy, drogi dziadku do orzechów, wołała Klara, klaszcząc radośnie w ręce. Niech pan tylko spojrzy, tam z dołu uśmiecha się do mnie cudna księżniczka Pirlipata! Ach, niech pan spojrzy! O nie, najdroższa panno Klaro, to nie jest księżniczka Pirlipata, tylko pani sama. To pani własna miła twarzyczka uśmiecha się tak uroczo z każdej różanej fali. Słysząc to, Klara cofnęła się gwałtownie w głąb łodzi. Zamknęła oczy i zawstydziła się bardzo. W tej samej chwili dwunastu małych chłopców wyniosło ją na ląd. Znajdowała się teraz w niewielkim zagajniku, może jeszcze ładniejszym niż las gwiazdkowy. Wszystko w nim świeciło i błyszczało, ale najpiękniej wyglądały nieznane owoce wiszące na gałęziach. Mieniły się wszystkimi kolorami tęczy i roztaczały wokoło niezwykły zapach. Jesteśmy w gaju konfiturowym, objaśnił dziadek do orzechów, a tam jest stolica. Dziewczynka spojrzała w stronę wskazaną przez dziadka. Nie, drogie dzieci, nigdy nie potrafię opisać wspaniałości miasta na puszystej murawie, które ukazało się oczom Klary. Jego mury i wieże uderzały nie tylko niezwykłymi barwami, lecz i kształty budowli były takie, jakich na ziemi nigdy dotychczas nie widziano. Zamiast dachów widniały na domach misternie zrobione korony, a wieże ozdobione były najpiękniejszymi wiankami z barwnych liści i kwiatów. Kiedy przechodzili przez bramę zbudowaną ze słodkich migdałowych makaroników i cukrzonych owoców, srebrni żołnierze prezentowali broń, a jakiś mały człowiek, ubrany w szlafrok z brokatu, rzucił się dziadkowi do orzechów na szyję i zawołał. Witaj, drogi książę, witaj w Cukierkowie. Klara bardzo się zdziwiła, słysząc, że ten elegancki pan nazywa dziadka do orzechów księciem. Nie miała jednak czasu zastanawiać się nad tym, bo usłyszała nagle tyle cienkich, zmieszanych głosików, taki radosny zgiełk i wybuchy śmiechu, że natychmiast zwróciła się do dziadka do orzechów z pytaniem, co to oznacza. To nic szczególnego, najdroższa panno Klaro, odparł dziadek. W Cukierkowie mieszkają sami weseli ludzie. Tutaj co dzień rozbrzmiewa tyle śmiechu. Ale chodźmy dalej, jeśli pani pozwoli. Już po kilku krokach doszli do rynku, który był równie niezwykły. Wszystkie domy wokoło wykonane były z ażurowego cukru i ozdobione licznymi galeryjkami. Pośrodku placu stał wysoki, polany cukrem sękacz, a dookoła niego cztery piękne fontanny tryskały w powietrze strumieniem mlecznym o smaku migdałów.
lemoniadą i innymi słodkimi i odświeżającymi napojami. W sadzawce zbierał się najczystszy krem, który kusił zapachem, by go zjeść. Ale najpiękniejsi byli maleńcy ludzie, którzy tłumnie zebrali się na placu, krzycząc radośnie. Śmiali się, żartowali, śpiewali i robili hałas, który już z daleka zastanowił Klarę. Byli wśród nich pięknie przybrani panowie, wystrojone panie, oficerowie i żołnierze, urzędnicy, pasterze, błazny, słowem, wszyscy ludzie, jakich spotkać można na ziemi. Na jednym rogu nagle zrobiło się tłoczno, po czym tłum rozstąpił się na dwie strony, bo właśnie ukazał się król cukru, niesiony w lektyce. Za nim postępowało dziewięćdziesięciu trzech dygnitarzy i siedmiuset niewolników. W tej samej chwili zza drugiego rogu placu wysunął się uroczysty pochód cechu rybaków, składający się z pięciuset ludzi. Powstał ścisk, tumult i zgiełk nie do opisania. Dały się słyszeć zrozpaczone głosy, bo jeden z rybaków strącił w tłumie głowę jakiemuś księciu, a jeden z hrabiów omal nie został przewrócony przez pędzącego pajaca. Hałas stawał się coraz głośniejszy, a tu i ówdzie zaczynano już bić się, popychać, gdy nagle pan w brokatowym szlafroku, który w bramie nazwał dziadka do orzechów księciem, wdrapał się na sam szczyt sękacza, trzykrotnie uderzył w przeraźliwie dźwięczące dzwony i trzy razy głośno zawołał: Cukierniku, cukierniku, cukierniku! Tłum uspokoił się natychmiast i każdy starał się znaleźć swój szereg. Rozproszone pochody wróciły do poprzedniego stanu. Hrabiemu oczyszczono zabłocone ubranie, księciu nasadzono strąconą głowę i znowu rozległ się chór radosnych głosów. Co to znaczy cukierniku? Zapytała Klara. Droga panno Klaro, odpowiedział dziadek do orzechów. Cukiernikiem nazywa się tutaj czarownika. Wystarczy wymienić jego imię, by uspokoić największy rozgardiaż i przywrócić ludziom radość. Przed chwilą burmistrz miasta właśnie go wezwał. Klara nie mogła powstrzymać się od głośnego okrzyku zdziwienia i zachwytu, bo stanęła przed jasnym, błyszczącym pałacem, otoczonym różowym światłem. Liczne wieżyczki pałacowe strzelały wysoko w niebo.
Tu i ówdzie mury pałacu były ozdobione rozłożystymi bukietami z narcyzów, tulipanów, lewkonii i fiołków, których żywe kolory jeszcze bardziej podkreślały olśniewającą i wpadającą w różowe tony biel tła. Wielka różowa kopuła środkowego skrzydła, jak i dachy wież w kształcie piramid, usiane były tysiącami złotych i srebrnych, jasno płonących gwiazdek. Jesteśmy przed pałacem marcepanowym, oświadczył dziadek do orzechów. Klara była oszołomiona widokiem czarodziejskiego pałacu. Nie uszło jednak jej uwagi, że na jednej z wież brakowało dachu i że drobne ludzkie figurki, stojące na rusztowaniu z lasek cynamonu, pracowały nad budową nowego. Zanim zdążyła spytać o to dziadka do orzechów, ten zaczął mówić. Niedawno pięknemu pałacowi groziło wielkie niebezpieczeństwo, a może nawet całkowite zniszczenie. Przechodził tędy olbrzymi łasuch. To on odgryzł dach z tamtej wieży i zabierał się już do wielkiej kopuły. Ale mieszkańcy miasta dali okup w postaci całej dzielnicy i pokaźnej części gaju konfiturowego. Olbrzym zadowolił się tym i poszedł sobie dalej. W tej chwili rozległy się dźwięki kołyszącej i melodyjnej muzyki. Brama pałacu otworzyła się i ukazało się w niej dwunastu małych paziów, niosących w rękach pochodnie z płonących korzonków. Głowy mieli z pereł, ciało z rubinów i szmaragdów, a nogi odlane z najczystszego złota. Za nimi szły cztery damy, prawie tak duże jak Eliza Klary, ale tak niezwykle przystrojone, że dziewczynka natychmiast poznała w nich księżniczki. Damy uściskały serdecznie dziadka do orzechów, wołając z radosnym wzruszeniem: Mój książę, mój najdroższy książę, o mój bracie! Dziadek do orzechów był również bardzo wzruszony. Otarł łzy, które gęsto spływały mu z oczu. Potem chwycił Klarę za rękę i zawołał uroczyście: To jest panna Klara, córka szanownego radcy i moja wybawicielka. Gdyby nie rzuciła pantofelka we właściwym czasie, gdyby nie dostarczyła pałasza emerytowanego oficera, leżałbym teraz w mogile zagryziony przez przeklętego króla myszy. Czy Pirpilata, chociaż jest urodzoną księżniczką, może się równać z panną Klarą pod względem urody, dobroci i cnoty? O nie, powtarzam, o nie!
Nie, zawołały wszystkie damy i rzuciły się Klarze na szyję, wołając przez łzy wzruszenia. Szlachetna wybawicielko naszego ukochanego brata, najdroższa panno Klaro. Teraz damy poprowadziły Klarę i dziadka do orzechów w głąb pałacu, do sali, w której ściany zrobione były z kryształów mieniących się wszystkimi możliwymi barwami. Ale najbardziej podobały się Klarze małe krzesełka, stołki, komódki i inne mebelki z drewna cedrowego ozdobione złotymi kwiatami. Księżniczki poprosiły Klarę i dziadka do orzechów, by zajęli miejsca, a same zebrały się własnoręcznie do wyprawienia uczty. Przyniosły mnóstwo małych garnuszków, miseczek z najlepszej japońskiej porcelany, łyżki, noże i widelce, tarki, kociołki i inne sprzęty kuchenne ze złota i srebra. Potem na stołach pojawiły się najpiękniejsze owoce i słodycze, jakich Klara nigdy jeszcze nie widziała. Księżniczki zaczęły zręcznie, białymi jak śnieg rączkami wyciskać sok z owoców, tłuc korzonki, rozcierać cukrzone migdały, jednym słowem gospodarować z taką wprawą, że Klara przekonała się, jak świetnie znają się na kuchni. Oczekiwała wyśmienitej uczty. Dziewczynka była pewna, że i ona potrafi to wszystko, więc zaproponowała swoją pomoc. Najpiękniejsza z sióstr dziadka do orzechów, jak gdyby odgadując ukryte życzenia Klary, podała jej malutki, złoty moździerz i powiedziała: Miła przyjaciółko, wybawicielko mojego brata, utłucz trochę wanilii. W czasie, gdy Klara tłukła młotkiem w moździerzu, który dźwięczał miło i słodko jak najpiękniejsza muzyka, dziadek do orzechów opowiadał o straszliwej bitwie stoczonej przez jego wojska z wojskami króla myszy. Mówił o tchórzostwie swej armii i o swojej porażce, o tym, jak obrzydliwy król myszy chciał go koniecznie zagryźć i jak dla jego ratunku musiała Klara poświęcić wielu swych poddanych. I tak dalej, i tak dalej. Klarze wydawało się, że słowa, a nawet jej własne uderzenia młotkiem oddalają się coraz bardziej i stają się coraz mniej wyraźne. Zaczęła się skądś wyłaniać jakaś srebrzysta gaza, na której, jak na przejrzystych kłębach mgły, unosiły się księżniczki, paziowie, dziadek do orzechów i ona sama.
Dały się słyszeć jakieś śpiewy, szelesty i poświsty ginące w oddali. I nagle Klara poczuła, że unoszą ją jakby fale, rosnące wciąż wyżej i wyżej, wyżej i wyżej, wyżej i wyżej. Zakończenie. Prrr, bęc! Klara spadła z niezmierzonej wysokości. Jaki to był dziwny upadek! Natychmiast otworzyła oczy i zobaczyła, że leży w swoim łóżku. Był już jasny dzień, a przy niej stała matka i mówiła. Jak można spać tak długo? Już dawno śniadanie na stole. Zapewne moi czytelnicy domyślają się, że Klara, oszołomiona tymi wszystkimi cudownościami, które oglądała, zasnęła w sali pałacu marcepanowego i że paziowie albo nawet same księżniczki zaniosły ją do domu i położyły do łóżka. Ach, mamusiu, moja droga mamusiu, gdybyś wiedziała, dokąd mnie zaprowadził tej nocy młody pan Drosselmajer i jakie widziałam cuda. Opowiedziała też wszystko prawie równie dokładnie, jak ja to zrobiłem przed chwilą, a matka patrzyła na nią bardzo zdziwiona. Kiedy Klara skończyła, matka powiedziała: Miałaś długi i bardzo piękny sen, Klaro, ale wybij sobie już raz na zawsze to wszystko z głowy. Klara twierdziła z uporem, że nic jej się nie śniło i że widziała to wszystko rzeczywiście. Wtedy matka zaprowadziła ją do oszklonej szafy, wyjęła z niej dziadka do orzechów, który jak zwykle stał sobie na trzeciej półce od dołu i powiedziała: Jak możesz, niemądra dziewczynko, przypuszczać, że ta norymberska, drewniana lalka obdarzona została nagle życiem i ruchami? Ależ mamo, przerwała Klara, ja wiem na pewno, że mały dziadek do orzechów jest młodym panem Drosselmajerem z Norymbergii, siostrzeńcem ojca chrzestnego. Słysząc to, radca i pani radczyni wybuchnęli głośnym śmiechem. Ojcze, ciągnęła Klara, z trudem powstrzymując łzy, wyśmiewasz się z mego dziadka do orzechów, a on o tobie wyrażał się tak dobrze. Kiedy przedstawiał mnie swoim siostrom księżniczkom, powiedział, że jesteś wielce szanownym radcą. Dorośli zaczęli się śmiać jeszcze głośniej, a wtórowali im teraz Ludwika, a nawet Fred. Klara pobiegła do swojego pokoju, przyniosła stamtąd małą szkatułkę, wyjęła siedem koron króla myszy i podała je matce, mówiąc: Spójrz tylko, kochana mamusiu. Oto siedem koron króla myszy, które młody pan Drosselmajer przyniósł mi w darze tej nocy na dowód swojego zwycięstwa.
Pani radczyni przyglądała się z wielkim zdumieniem malutkim koronom, misternie wyrzeźbionym z jakiegoś nieznanego, ale bardzo błyszczącego metalu. Trudno było podejrzewać, że były dziełem rąk ludzkich. Nawet radca nie mógł się napatrzyć i razem z matką wypytywali Klarę bardzo poważnie, skąd wzięła te korony. Ale ona wciąż powtarzała tylko to, co już raz powiedziała, a kiedy ojciec zrobił bardzo surową minę i nawet nazwał ją małą kłamczuchą, rozpłakała się na dobre i zaczęła się skarżyć. Jestem taka nieszczęśliwa. Co mam wam odpowiedzieć? W tej chwili otworzyły się drzwi, do pokoju wszedł ojciec chrzestny i zawołał. Bzdury, bzdury. To są przecież korony, które przed laty nosiłem przy zegarku jako breloki i które podarowałem Klarze na urodziny, kiedy skończyła dwa lata. Nie pamiętacie? Ani radca, ani radczyni nie mogli sobie tego przypomnieć. Klara, widząc, że twarze rodziców są znowu pogodne, podbiegła do ojca chrzestnego i zawołała. Mój ojcze chrzestny, ty wiesz przecież wszystko. Powiedz więc, że mój dziadek do orzechów jest twoim siostrzeńcem i że to on podarował mi te korony. Ale sędzia zasępił się tylko i mruknął. Mała, głupiutka dziewczynka. Radca wziął Klarę za obie ręce, postawił przed sobą i rzekł. Słuchaj, Klaro, czas już skończyć z tymi wymysłami. Jeżeli jeszcze raz powiesz, że ten mały potworek jest siostrzeńcem pana sędziego, to wyrzucę za okno nie tylko jego, ale wszystkie inne twoje lalki razem z panną Elizą. Nie wolno więc było Klarze mówić o tym, czym przepełnione było jej serce. Nie zapomina się przecież tak łatwo o wspaniałych przygodach, jakie ona przeżyła. Wyobraź sobie, mój drogi czytelniku, że nawet jej braciszek Fred odwracał się do niej plecami, gdy chciała mu opowiadać o czarodziejskim królestwie, w którym przeżyła tak szczęśliwe chwile. A nawet zdaje się, że kilkukrotnie mruknął przez zęby: głupia gąska. Ale nie bardzo w to wierzę, bo w gruncie rzeczy Fred miał dobry charakter. Przestał jednak wierzyć we wszystko, co mu opowiadała Klara i podczas publicznej parady przeprosił swoich huzarów za wyrządzoną im krzywdę. Na miejsce zabranych odznaczeń przyczepił im o wiele wspanialsze kity z oskubanych piór gęsich i pozwolił im znowu trąbić marsz gwardyjski. Tak, tak. My wiemy najlepiej, jak wyglądała odwaga huzarów, kiedy ohydne pociski zaczęły plamić ich czerwone mundury.
Nie wolno było Klarze mówić o swoich przygodach, ale wspomnienia niezwykłej krainy otaczały jej głowę, jak gdyby czarodziejską, słodką melodią. Kiedy tylko pomyślała o tym, widziała wszystko dokładnie, więc zdarzało się często, że zamiast bawić się, jak to dawniej bywało, siedziała w kącie nieruchoma, milcząca i pogrążona w myślach. Pewnego dnia sędzia naprawiał zegar w mieszkaniu radcy. Klara siedziała obok oszklonej szafy i patrzyła w zamyśleniu na dziadka do orzechów. Nagle wyrwało jej się zupełnie niechcący. Mój drogi panie Drosselmajerze, gdyby pan żył naprawdę, nie postąpiłabym tak, jak księżniczka Pirlipat. Nie wzgardziłabym panem za to, że przeze mnie i dla mnie przestałeś być młodym i przystojnym chłopcem. W tej chwili ojciec chrzestny krzyknął. Co to znowu za bzdury? Jednocześnie w pokoju nastąpił taki trzask i takie zamieszanie, że Klara zemdlała i spadła z krzesła na ziemię. Kiedy przyszła do siebie, matka starała się doprowadzić ją do przytomności i mówiła. Kto to widział spadać z krzesła? Taka duża panna. Przyjechał siostrzeniec ojca chrzestnego. Bądź dla niego grzeczna i uprzejma. Klara podniosła oczy. Czyżby to był jej dziadek do orzechów? Sędzia włożył swoją szklaną perukę oraz żółty surdut i, uśmiechając się bardzo przyjaźnie, trzymał za rękę młodzieńca niewielkiego wzrostu, lecz bardzo zgrabnego i przystojnego. Jego twarz była jak krew z mlekiem. Ubrany był w piękny, jedwabny surdut obramowany złotem, białe, jedwabne pończochy i zgrabne pantofelki, a w żabocie tkwił wpięty śliczny bukiecik ze świeżych kwiatów. Włosy miał kunsztownie ufryzowane i upudrowane, a na plecach zwieszał się pięknie spleciony warkocz. Krótka szpada u boku błyszczała, jak gdyby była wysadzana drogimi kamieniami. Kapelusik pod pachą wyglądał jak z najlżejszego puchu. Młodzieniec dał zaraz na wstępie dowody dobrego wychowania. Przywiózł Klarze mnóstwo pięknych zabawek, przysmaki z marcepana i takie same lalki, jakie pogryzł król myszy. Fred dostał od niego prześliczny pałasz.
Po herbatce uprzejmy gość tłukł dla wszystkich orzechy, a umiał sobie poradzić nawet z najtrwalszymi. Prawą ręką wciskał je do ust, lewą pociągał za warkocz i trach! Łupina rozpadała się na kawałki. Klara zaczerwieniła się po same uszy, kiedy po raz pierwszy zobaczyła miłego młodzieńca, który tak bardzo przypominał dziadka do orzechów. Jeszcze bardziej się zarumieniła, kiedy poprosił ją po jedzeniu, żeby poszła z nim do szklanej szafy w bawialni.
Bawcie się grzecznie, dzieci, powiedział sędzia. Wszystkie moje zegary chodzą prawidłowo, nie obawiam się więc niczego. Zaledwie dzieci znalazły się same, nagle, czyżby się Klarze zdawało, młody Drosselmajer ukląkł przed nią na jedno kolano i powiedział: Najdroższa panno Klaro, klęczy przed tobą uszczęśliwiony dziadek do orzechów, któremu uratowałaś życie. Powiedziałaś, że nie wzgardziłabyś mną jak zła księżniczka Pirlipata, gdybym w twojej służbie stracił urodę. W tej samej chwili przestałem być wstrętnym dziadkiem do orzechów i wróciłem do swej dawnej postaci. Droga panno Klaro, zechciej mnie uszczęśliwić. Oferuj mi swoją rękę, daj mi dzielić z tobą koronę i państwo. Panuj wraz ze mną w marcepanowym pałacu, bo jestem tam teraz królem. Klara podniosła młodzieńca z ziemi i powiedziała cichym głosem: Drogi panie Drosselmajerze, jest pan dobry i łagodny, a w dodatku rządzi pan prześlicznym państwem, w którym mieszkają mili i weseli ludzie. Przyjmuję więc pana oświadczyny. W ten sposób Klara została narzeczoną pana Drosselmajera. Po latach młodzieniec zajechał po nią, jak to się mówi, złotą karetą zaprzężoną w srebrne konie. Na weselu tańczyło dwadzieścia dwa tysiące figurek ozdobnych perłami i diamentami. A Klara została królową krainy pełnej błyszczących lasów gwiazdkowych, przezroczystych pałaców marcepanowych, słowem najpiękniejszych i najcudowniejszych rzeczy, które się widzi, jeśli się tylko umie patrzeć. Pozdrawiam was, dzieciaki, i wszystkiego dobrego.
Kochani, to już ostatni wieczór naszych opowieści.
Mam nadzieję, że spędziliście go bardzo fajnie.
A korzystając z okazji, chcemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia.
Ciepłych, spokojnych i wesołych świąt.
I oczywiście, żeby Mikołaj odwiedził Wasze domy.
I trafił w gusta.
Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia i dobranoc.
Do zobaczenia.